Zapraszam na supercoinsy.pl. Najtańsze coinsy do FIFA 17, szybka dostawa, wiele form płatności, a także używając kodu Wojtas dostaniecie 4% zniżki przy płatności przelewem bądź kartą. Gorąco polecam. Cześć, z tej strony Wojtas, a w dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was bardzo ciekawą kartę z Ligi Angielskiej, Marcosa Alonso w formie, który to został przesunięty z lewego pomocnika na lewą obronę. Czy Hiszpan okaże się niewypałem, czy też będzie to zakup w dziesiątkę? O tym przekonacie się w tym filmie, także zapraszam do oglądania. Jego statystyki wyglądają całkiem ciekawie. Widać, że dostał ogromny upgrade względem zwykłej złotej karty, która swoją drogą chodzi za bezcen i wcale się temu nie dziwię, a inform to ponad 50 tysięcy coinsów. Czy warto? Żeby to sprawdzić, czas przejść do właściwej recenzji. Oczywiście tradycyjnie już zacznę od tempa, które nie do końca jest takie oczywiste, jak to pokazuje liczba 81 na karcie. Otóż kiedy Hiszpan osiągnie prędkość maksymalną, to faktycznie mogę powiedzieć, że jest w miarę szybki. Oczywiście zapomnijcie o takiej prędkości, jaką osiąga na przykład Kyle Walker, ale powiedzmy, że szybkość sprintu jest dosyć dobra, ale już przyspieszenie jest moim zdaniem takie sobie. Zanim Hiszpan się rozpędzi, ciężko będzie mu kogoś dogonić, także szybkość sprintu na plus, a przyspieszenie na minus. Defensywnie spisuje się dobrze, ale nie idealnie. Na pewno mogę pochwalić jego odbiór piłki i ślizgi, stosunkowo łatwo jest odebrać piłkę rywalowi, a krycie Alonso jest przyzwoite, stara się utrudniać podanie piłki do przeciwnika, przyczepię się tylko do przechwytów piłki, mogłyby być trochę lepsze. Często miałem taką sytuację, że Alonso mógł zabrać podaną piłkę przez przeciwnika, ale w takich sytuacjach był często nie najlepiej ustawiony. Ogólnie rzecz biorąc, defensywnie Alonso wypadł dobrze, ale bez fajerwerków. Alonso posiada bardzo dobrą kontrolę piłki i niezły drybling jak na lewego obrońcę. Niestety, ale jego zwinność jest przeciętna i obraca się dosyć ślamazarnie, natomiast równowaga to już kompletna tragedia, łatwo go wywrócić i niestety często się to zdarza. 85 fizyczności na karcie robi wrażenie, a zagłębiając się w szczegóły, zauważyłem, że Alonso jest całkiem silny fizycznie, jego poziom siły jest dobry i wystarczający na tej pozycji. Szkoda tylko, że jego agresja jest taka sobie, ale podobała mi się jego umiejętność gry głową, jest wysoki i potrafi wywalczać główki, co na pewno się przyda, a dodatkowo jego wytrzymałość jest wręcz fantastyczna, cały mecz biega na pełnych obrotach i pomaga naszej drużynie. Wysoka pracowitość w ataku i w obronie moim zdaniem świetnie się sprawdza w jego przypadku, bo jest wszędzie, a przy tak dobrej kondycji spokojnie daje sobie radę. Można z nim chociażby poklepać piłkę w ofensywie, bo jego krótkie podania są celne i potrafi on też celnie dośrodkowywać. Jego wszechstronność pozwala też na uderzanie z dystansu. Posiada bardzo celne longshoty, a dodatkowo siła uderzenia piłki przez niego jest naprawdę mocna, więc bez obaw można nim uderzać zza pola karnego. Dodam jeszcze, że dysponuje on cechą finezyjnych rzutów wolnych i dzięki temu da się nim strzelać rzuty wolne, które są w mojej ocenie całkiem dobre. Cena za tego zawodnika jest moim zdaniem atrakcyjna, biorąc pod uwagę to, że jest z ligi angielskiej. Jeśli chcecie niedrogiego lewego obrońcę z fajnie wyglądającą kartą Jest to na pewno opcja do rozważenia. Podsumowując, Marcos Alonso w formie to naprawdę ciekawy zawodnik, który potrafi coś więcej niż tylko być bocznym obrońcą. Co prawda jego przyspieszenie mogłoby być ciut lepsze, ale nadrabia to siłą i wywalczaniem główek. Nie jest też zbyt zwinny i się wywraca, ale posiada świetną kontrolę piłki i dobry dribbling. Jest to też jeden z najdroższych lewych obrońców, jakich znajdziecie w Premier League. Ale czy jest najlepszy? Tego nie wiem, jednak na pewno jest w czołówce, a porównując go do chociażby drugiego informa Jamesa Milnera czy Bainesa w formie, myślę, że warto dać Hiszpanowi szansę. Także z mojej strony to wszystko, dzięki za uwagę. Jeśli ten filmik się Wam podobał, możecie zostawić łapkę w górze albo komentarz. Do usłyszenia wszystkim, cześć!